Akcje Samsunga w ciągu miesiąca wzrosły o trzydzieści pięć procent. Czy Samsung wygrywa wojnę o pamięć? O tym będę rozmawiał z Mikołajem Sobierajskim, analitykiem rynku akcji w X T B. Dzień dobry, witam pana, panie Mikołaju.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
To sformułowanie o wojnie o pamięć to ja wykorzystałem z tytułu pana komentarza. Co się dzieje w takim razie z Samsungiem?
E, może powiedzmy taką lekką, zacznijmy od historii. W tym momencie mamy trzech producentów pamięci e, na całym świecie. Mamy amerykańskiego Microna i dwie koreańskie firmy. Samsung, e, wszyscy znamy, oraz jest taka jeszcze jedna spółka, która się nazywa S K Hynix. Te trzy spółki są odpowiedzialne za ponad dziewięćdziesiąt procent dostarczania pamięci na rynek zarówno konsumencki, jak również na rynek bardziej zaawansowany sztucznej inteligencji, powiedzmy centrów danych. I w tym momencie pa-, rynek pamięci, który jest produkowany przez te spółki, przechodzi wyjątkowo silny cykl, cykl wzrostowy, ponieważ zapotrzebowanie zarówno po stronie konsumenckiej, ale przede wszystkim po stronie firm, które są odpowiedzialne za centra danych, za budowę centrów danych oraz powiedzmy dostarczanie element, niezbędnych elementów do tych centrów danych, zgłaszają coraz większe zapotrzebowanie. I oznacza to, że te, te wszystkie spółki poinformowały, że praktycznie moce produkcyjne na, na ten rok już zostały zakontraktowane. Więc już nowe kontrakty, które mo- mogą się pojawiać, dostawy nowych, now-, nowych pamięci, będą dopiero na przyszły rok. I tutaj wchodzi jeszcze jedna ciekawostka, ponieważ Samsung poinformował, że jest bardzo, ale to bardzo blisko podpisania umowy z Nvidią na dostawę nowych rozwiązań, nowych pamięci dla zaawansowanych układów graficznych Nvidii, które dopiero mają wejść w, na, w, w kolejnych kwartałach. I to jest powiedzmy zapalnik, który spowodował, że akcje Samsunga w ostatnim miesiącu tak mocno wzrosły.
Micron Technology jest chyba raczej słabo znaną firmą na polskim rynku, no bo wiadomo, Samsung kojarzony z telefonami komórkowymi. Czy to są firmy bardzo, bardzo do siebie podobne?
I tak i nie. Można powiedzieć, że, że klientami tych dwóch firm są praktycznie te same firmy, więc o, te, te, a zarówno Micron, jak i Samsung rywalizują bardzo mocno. Zabiegają o specjalne relacje z tymi największymi graczami technologicznymi jak Nvidia, Broadcom, Meta, czy powiedzmy inne, inne firmy zajmujące się powiedzmy centrum, centrami danych. Różnica jest tylko taka, że Micron jest, produkuje tylko i wyłącznie pamięć. Natomiast Samsung produkuje pamięć, ale również używa tych swoich pamięci do swoich produktów, do swoich telefonów, do swoich innych urządzeń elektronicznych, co oznacza, że pod, pod wieloma kątami Micron jest lepszą opcją, lepszym partnerem handlowym ponieważ nie wykorzystuje swoich, nie wykorzystuje swoich pamięci do konkurowania z największymi graczami rynkowymi. Jest on znaną, jest, Micron jest mało znaną spółką w Polsce, a, a trzeba powiedzieć, że w zeszłym roku, w ostatnim roku dwa tysiące dwudziestym piątym, akcje spółki wzrosły prawie dwieście procent właśnie na fali e, niedoborów, niedoborów na rynku pamięci. I akcje tej spółki e, będą dalej rosły na, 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 na fali tego niedoboru, przynajmniej do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, bo, ponieważ tak jak wspomniałem, pamięć jest praktycznie niezbędna do trenowania wielkich modeli sztucznej inteligencji, jak również do budowy centrów danych. Więc łącząc te wszystkie ze sobą elementy, mamy jedną wielką, mamy spójność, że cykl, powiedzmy ten pół dla pamięci jest dopiero w fazie, można powiedzieć, wzrostowej. Do sufitu jeszcze mamy bardzo daleko.
A powróćmy do tego pana sformułowania wojna o pamięć. To już wydaje się, że Samsung ją wygrał?
Można powiedzieć, że w tym momencie Samsung wysuwa się na prowadzenie, ponieważ przede wszystkim wkracza w nową, nowe pamięci to jest nowa generacja. Żeby wejść w nową generację, trzeba poświęcić bardzo wiele pieniędzy na badania, na rozwój konkretnej, konkretnej, konkretnej technologii. I tutaj w tym momencie Samsung nieco wychodzi na prowadzenie i przede wszystkim wychodzi na prowadzenie dlatego, ponieważ kontraktuje największego gracza na rynku sztucznej inteligencji, jaką jest Nvidia. Nvidia w tym momencie zgłasza olbrzymie wręcz zapotrzebowanie na te konkretne rodzaje pamięci. Bo jak, jak, jak wiemy, Nvidia oczywiście ma, ma też olbrzymie zobowiązania wobec swoich klientów, którzy wykorzystują układy graficzne do budowy centrów danych i do szkolenia sztucznej inteligencji. Więc można wszystko powiedzieć, że wszystko się zazębia. Jeżeli faktycznie, powiedzmy, Samsung zakontraktuje, zakontraktuje, podpisze umowy, a Samsung już powiedział, że praktycznie rozpoczyna produkcję masową pod koniec tego kwartału albo na przełomie pierwszego i drugiego kwartału, to wtedy będzie można powiedzieć, że Samsung odskoczy od tych pozostałych dwóch graczy na rynku pamięci.
O tym, dlaczego Samsung tak szybko drożeje, rozmawiałem z Mikołajem Sobierajskim, analitykiem rynku akcji w X T B. Dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia, do zobaczenia.